W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do krwi przenajdroższej, wyjęta z Pisma Świętego i Ojców Kościoła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Duchu Święty Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Jezu oblubieńcze krwi, uczyń miłosierdzie nad nami. Krwi pośrednika naszego Jezusa, obroń nas. Krwi odkupienia naszego, wykup nas. Krwi wymowniej od krwi Abla przemawiająca, wołaj o miłosierdzie dla nas. Krwi spełnienie całopalnej ofiary doskonałymi uczyń nas. Krwi kosztowna niepokalnego baranka, zbaw nas. Krwi nowego i starego przymierza, odnów nas. Krwi zmazująca wyrok grzechów naszych, spłać długi nasze. Krwi błagalna zmywająca winy nasze, miłościwą stań się nam. Krwi oczyszczająca sumienie nasze, oczyść nas. Krwi uświęcenie ludu chrześcijańskiego, uświęć nas. Krwi oczyszczająca tak niebieskie, jak i ziemskie rzeczy, zbaw nas. Krwi zjednoczenie wiernych, połącz nas. Krwi, przez którą spodziewamy się wnieść do świątyni, prowadź nas. Krwi spracowanych i obciążonych ochłodo, pokrzep nas. Krwi zniszczenie szatanów przeklętych, ochroń nas. Krwi, przez którą zwyciężają anieli, zwycięstwem obdarz nas. Krwi wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. Krwi wracająca nam życie, ożyw nas. Krwi strumieniu pełen łask wszelkich, obmyj nas. Krwi rumieńcem zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. Krwi napawająca wiernych winem zbawiennym, upój nas. Krwi będąca mlekiem najsłodszym, płynącym z piersi ukrzyżowanego Chrystusa, nakarmij nas. Krwi, do której podobną jest krew pelikana na puszczy, wskrześ nas.
Krwi, przez którą jesteśmy Boże Królestwo i boscy kapłani, poświęć nas. Krwi, prawdziwy balsamie zbawienia, ulecz nas. Krwi, będąca rękojmią żywota wiecznego, zbaw nas. Krwi, fundamencie łask sakramentalnych, od wszelkiego świętokradztwa zachowaj nas. Krwi, mocy męczenników, pokrzep nas. Krwi, radości wyznawców, rozraduj nas. Krwi, rodząca dziewicę czystością, obdarz nas. Krwi, będąca błogosławieństwem wszystkich świętych, ubłogosław nas. O Jezu, krwi oblubieńcze, miłością Twoją obdarz nas. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od ducha bluźnierczego zachowaj nas, Jezu. Od lekkomyślnego wzywania imienia Twego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej niesprawiedliwości, urągania i obmowy bliźniego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej nieczystości zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiego grzechu i okazji do grzechu wiodących zachowaj nas, Jezu. Od niegodnego ciała i krwi Twojej przyjmowania zachowaj nas, Jezu. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Jezu. Przez krew Twoją przy obrzezaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją w kroplach potu w Ogrójcu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy biczowaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją z głowy cierniem ostrym wyciśnioną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją nogami w czasie niesienia krzyża deptaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy ukrzyżowaniu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew i wodę z przebitego boku Twojego wypływające wybaw nas, Jezu. My, biedni grzesznicy, przez krew Twoją Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam przebaczyć raczył przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam grzechy odpuścił przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wybaw nas, Jezu. Aby ci, co żyją w oddaleniu od wiary świętej, przez krew Twoją do Ciebie się przybliżyli, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś bez zmazy zachował Kościół krwią Twoją nabyty, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś przez krew Twoją najświętszą użyczył pokoju i zgody królom, książętom i wszystkim ludom chrześcijańskim, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś w nas wzbudzał i zapalał wiarę żywą, uszanowanie głębokie, doskonałą pobożność do krwi Twojej przenajdroższej. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu.
Abyś zachęcać nas raczył do częstego z owoców krwi Twojej korzystania przez szczere wyznanie grzechów naszych, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego harcerstwa, wiarołomstwa i ślepoty serca przez krew Twoją zachować nas raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego nieszczęścia duszy i ciała zachować i przeciw pokusom czartowskim przez krew Twoją bronić nas raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś duszom wiernych zmarłych ochłodę krwi Twojej i odpoczynek wieczny dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Aby pamiątka krwi Twojej najdroższej skutecznie w nas trwała, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś wysłuchać nas raczył przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Jezu ukrzyżowany przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Przez najdroższą krew Twoją, Jezu, od grzechów wybaw nas. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami i z duchem Twoim niech będzie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś na ziemię z nieba zstąpiwszy miłosiernie wylał na ołtarzu krzyża krew swoją niepokalaną za grzechy nasze, pokornie Ciebie prosimy, abyś nam przez krew onę przenajdroższą grzechy nasze przebaczył i chwałę wiekuistą dać raczył, który żyjesz i królujesz prawdziwy Bóg z Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Dzień 20. Krwi Chrystusowa rumieńcem zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. Z boku śpiącego Adama utworzoną została pierwsza niewiasta Ewa, na matkę rodzaju ludzkiego przeznaczona. Z boku nowego Adama, Chrystusa, powstał Kościół umiłowany przezeń jako najmilsza oblubienica i ustanowiony za matkę wszystkich rodzących się na jego łonie dziatek.
Wierna ta oblubienica stosownie do różnych świąt i dni w ciągu roku zmienia na cześć swego boskiego ulubieńca pamiątkowe obchody i już to we wspaniałych i świetnych występuje obrzędach, już w poważnych, a smutnych ukazuje się ceremoniach. Lecz czy w radosnych objawia się uroczystościach, czy w żałobnych przedstawia się nabożeństwach, w każdym czasie i w każdej porze kościelnego roku towarzyszy jej niezmiennie i nigdy nie ustaje największa jej ozdoba, najpiękniejsza krasa, prawdziwie zdobiący lica wiernej oblubienicy rumieniec, to jest msza święta, będąca najlepszym dowodem świeżej, a nigdy nie starzejącej się żywotności ukochanej naszej Matki Kościoła katolickiego. Jakkolwiek w ciągu niniejszych rozmyślań ku czci przenajdroższej krwi prowadzonych rozpatrywaliśmy już wielkość ofiary świętej, jednak przechwalebna jej zacność i przeobfite skarby łask, jakie w sobie zawiera, pobudzają nas do podjęcia raz jeszcze tego przedmiotu, nigdy dość wyczerpanego, nigdy dość pojętego i nigdy dość uwielbionego. Zatem duszo pobożna, nakłoń ucha chętliwego i posłuchaj, jakie bogactwa łask możesz osiągnąć, jakie korzyści duchowe możesz odnieść z każdej mszy świętej, skoro należnym do niej przygotowaniem postarasz się takowe dla siebie spożytkować. Podane poniżej punkta są na opinii ojców Kościoła oparte, z ich pism wybrane lub też pochodzące z objawień sług Bożych, którym Zbawiciel sam raczył ważność tej ofiary przedziwnej w osobliwszy sposób wykazać. Zważ zatem dobrze i zapamiętaj, że w każdej mszy świętej po pierwsze dla ciebie Bóg Ojciec zsyła umiłowanego Syna swego. Po drugie, dla ciebie Syn Boży zstępuje z nieba i ofiaruje się Bogu Ojcu. Po trzecie, dla ciebie Duch Święty przemienia chleb i wino w prawdziwe ciało i krew Zbawiciela. Po czwarte, dla twego zbawienia Pan Jezus odnawia niepojętą tajemnicę wcielenia. Po piąte, dla twego zbawienia Pan Jezus ponawia miłościwą tajemnicę narodzenia. Po szóste, dla twego zbawienia Pan Jezus powtarza bolesną tajemnicę odkupienia, abyś kosztem krwi Jego brał w niem udział codziennie. Po siódme, za ciebie składa Chrystus najprzedniejszą całopalną ofiarę, która Bogu od każdego należy się stworzenia. Po ósme, za ciebie składa Chrystus najdoskonalszą dziękczynną ofiarę za udzielone ci łaski i wynagradza to, coś ty w swoim dziękczynieniu zaniedbał.
Po dziewiąte, za ciebie składa Chrystus najskuteczniejszą, przejednawczą ofiarę zadośćczyniącą za twoje grzechy. Po dziesiąte, za ciebie składa Chrystus najdzielniejszą błagalną ofiarę i całą potęgą krwi swojej zjednywa ci potrzebne łaski. Po jedenaste, przy świętej ofierze przelewa duchowym sposobem krew swoją najświętszą i ofiaruje ją Bogu Ojcu za ciebie. Po dwunaste, przy świętej ofierze krwią najdroższą skrapia twą duszę i obmywa ją z wszelkich niedoskonałości. Po trzynaste, przy świętej ofierze przebacza ci wszystkie grzechy powszednie, których unikać pragniesz. Po czternaste, gdy słuchasz mszy świętej w grzechu śmiertelnym, ofiaruje ci łaskę nawrócenia. Po piętnaste, gdy słuchasz mszy świętej w stanie łaski, zjednywasz sobie pomnożenie tej łaski stokroć więcej niż przez wszystkie inne pobożne uczynki. Po szesnaste, gdy słuchasz mszy świętej i na widok ciała i krwi Jezusowej padasz na kolana, spełniasz najdoskonalsze akty wiary, nadziei, miłości i adoracji najprzedniejszej. Po siedemnaste, przez ofiarę świętą ofiarujesz Trójcy Świętej dar najprzyjemniejszy, więcej wart niż niebo i ziemia, bo tyle wart, co Bóg sam. Po osiemnaste, przez ofiarę świętą czcisz najlepiej Zbawiciela Twego i czynisz siebie uczestnikiem owoców krwi Jego Najświętszej. Po dziewiętnaste, przez ofiarę świętą przymnażasz radości i błogosławienia niebiańskiego Przeczystej Bogarodzicy. Po dwudzieste, przez ofiarę świętą aniołów i świętych rozweselasz i pomoc ich sobie skuteczniej zapewniasz. Po 21. przez ofiarę świętą ochłodzić lub oswobodzić możesz biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Po 22. przez ofiarę świętą za ciebie odprawioną szatanowi tamujesz przystęp do siebie. Po 23. przez ofiarę świętą grzesznikom, za których się modlisz, nawrócenie wyjednać zdołasz. Po 24. przez ofiarę świętą Kościołowi, oblubienicy Chrystusa pokój i triumf wyprosić potrafisz. Po 25. za każdą wysłuchaną mszę świętą odbierzesz w ostatniej godzinie pomoc od całego nieba i zyskasz łaskę szczęśliwej śmierci. Po 26. za każdą wysłuchaną mszę świętą umniejszysz sobie kar czyśćcowych, jakie cię czekać mogą, o wiele skuteczniej niż przez wszelkie inne pokutne uczynki.
Po 27. za każdą wysłuchaną mszę świętą osiągniesz wyższy stopień chwały i doskonalszy sposób poznania niepojętych przymiotów Boga. Po 28, albowiem w każdej mszy rany Zbawiciela wołają za tobą tylu głosami, ile tych ran było w przechwalebnem Jego ciele. Po 29, albowiem w każdej mszy krew przenajdroższa przemawia za tobą tylu słowy, ile kropel krwi wypłynęło z boskiego ciała Jezusa. Po 30, albowiem w każdej mszy odmówione modlitwy złączone z zasługami krwi przenajdroższej skuteczniejsze są od modlitw w innym czasie odmawianych. Po 31, albowiem w każdej mszy Chrystus sam łączy Twe prośby z głosem krwi swojej i ofiaruje je Bogu Ojcu. Po 32, albowiem w każdej mszy aniołowie otaczający ołtarz modlą się za Tobą i Twoją modlitwą przed tronem Boga popierają. Po 33, albowiem w każdej mszy otrzymujesz błogosławieństwo kapłana, które Chrystus mocą krwi swojej na ołtarzu ofiarowanej potwierdza miłościwie w niebie. Teraz, wejrzawszy w to zdumiewające bogactwo łask zawartych we mszy świętej, powiedz, jak nazwać tego, kto wpuszczony do królewskiego skarbca z wolnością wyboru co najdroższych klejnotów i z upoważnieniem nawet zabrania, gdyby chciał wszystkich, wcale by się przez naganną gnuśność nie udał po nie, alboli też przez lekkomyślną opieszałość nic by z nich lub mało co wyniósł. Niesłusznież by go nazwać przyszło ograniczonym szaleńcem lub bezrozumnym leniwcem? A każdy z nas na to niezaszczytne zasługuje miano, gdy z Bożego skarbu mszy świętej przez złe zachowanie się i niedbalstwo nie korzysta wcale lub korzysta niewiele. Kościoły katolickie ze względu na ciągłą i nieustającą w nich obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie utajonego, już tem samym wymagają, by się w nich zawsze z prawdziwym skupieniem i należną czcią znajdować, tem więcej w czasie mszy, która jest ponowieniem bezkrwawem krwawej ofiary na krzyżu. Lecz niestety, ile to naliczyć by przyszło nawet w rzekomo pobożnych, którzy by nie zdołali zdać sprawy z obrzędów i modów liturgicznych przy mszy świętej odprawianych. I ile znów tych, co trzymając książkę przed sobą, nie potrafiliby powtórzyć treści modlitw, które tylko wargami, lecz nie sercem odmawiają? A cóż wyrzec o takich, co o zgrozo w kościele jakby na ulicy lub na przechadzce zwyczajnie prowadzą rozmowy? O tych, co się ciekawie rozglądają, co się lekkomyślnie śmieją, o tych, co się dobrowolnie płochemi bawią myślami lub wygodnie drzemią?
Święty Cezary biskup powiada, że kto ma zdrożny zwyczaj rozmawiania w kościele, mniej grzeszy, skoro na mszę nie idzie, niż kiedy będąc na niej rozmawia, bo swem gadulstwem gorszy drugich i w modlitwie im przeszkadza. A święty Jan Złotousty w bogobojnym oburzeniu woła, iż którzy na mszy rozmawiają i śmieją się, warci są, żeby ich piorun zabił w kościele. Nie jest, że bowiem karygodną zniewagą krwi przenajdroższej, gdy jej obecność na ołtarzu lekceważymy i gdy przez grubą bezmyślność zapominamy, iż ofiara na Kalwarii spełniona rzeczywiście powtarza się na ołtarzach świętych? Uczucia, jakie by nas powinny były przenikać, gdyby nam było dano być przy ukrzyżowaniu, powinny nas przejmować, skoro się na mszy znajdujemy. Łaski, jakie byśmy chcieli, aby na nas, stojących pod krzyżem, były spłynęły, mogą na nas istotnie, gdyśmy uczestnikami mszy świętej, spłynąć. Lecz pomnijmy, że na Golgocie krew Pana Jezusa z ran wytryskająca pokropiła nie tylko Najświętszą Pannę, świętego Jana, Magdalenę i inne pobożne niewiasty, nieliczną składające gromadkę, która w skupieniu ducha i z miłością serca krzyż otaczała, lecz byli nią pokropieni i nielitościwi kaci, i złośliwi Żydzi, i tłumy obojętnej gawiedzi. A jakiż im pożytek, obecność i widok, i samo nawet dotknięcie krwi przenajdroższej przyniosło? Ach, podobno odrzucenie i potępienie. I czyliż my na to samo złem naszem przy mszy świętej zachowaniem się zarobić chcemy? O, nie daj do tego Boże! I niech raczej podane tu uwagi będą nam odtąd pobudką do pilniejszego mszy świętej słuchania i do gorliwszej baczności, byśmy sobie i drugim nie stawali się w kościele powodem roztargnienia, ni próżną myślą, ni błahą gawędą. O Jezu najdroższy, dzieło, jakie spełniasz w czasie mszy świętej, ofiarując za wieloliczne nasze potrzeby Bogu Ojcu krew swoją przenajdroższą, pobudza mnie do uwielbienia wspaniałości Twojej. A ponieważ nędza moja jest zbyt wielka, bym się mógł Tobie wywdzięczyć, ofiaruję Ci własną krew Twoję, we wszystkich mszach świętych za nas się ofiarującą, na zadośćuczynienie za wszystkie długi, jakie grzechami mojemi względem Ciebie zaciągnąłem. Amen. O krwi Chrystusowa, zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.